Na Litwie z kolei doszło do zdrady potężnych magnatów Janusza i Bogusława Radziwiłłów. Radziwiłłowie, jeden z najpotężniejszych rodów magnackich na Litwie, przeszli na stronę króla Szwecji. No, zmagania roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego uzmysłowiły Karolowi Dziesiątemu Gustawowi, że nie tak łatwo zająć Rzeczpospolitą, że to, co wydawało się takie proste jeszcze rok wcześniej, takie proste nie jest, że opór Polaków rośnie, że z Polakami coraz trudniej się walczy, mimo że armia szwedzka w dalszym ciągu potrafi odnosić sukcesy, takie jak chociażby w trzydniowej Bitwie Warszawskiej. Szwedzi postanowili więc dokonać rozbioru Polski. W miejscowości Radnot w ówczesnym węgierskim Siedmiogrodzie zawarto układ rozbiorowy. Jak ten układ miał wyglądać? Otóż Bogusław Radziwiłł, Janusz Radziwiłł już nie żył, miał przejąć Litwę. Miało tam powstać państwo litewskie pod rządami Radziwiłłów. Chmielnicki miał przejąć Ukrainę. Książę siedmiogrodzki Rakoczy drugi miał opanować Małopolskę i część Mazowsza. Brandenburgia, która była połączona unią personalną z Prusami książęcymi, miała zabrać Wielkopolskę. Resztę mieli wziąć Szwedzi. Ta reszta to Prusy Królewskie, czyli Pomorze Gdańskie, Warmia, Kujawy, północne Mazowsze, Żmudź, Kurlandia, Inflanty Polskie. I kolejny sojusznik Szwedów, czyli Radziwiłłowie, Bogusław Radziwiłł, kiedy się zorientował, że Karol dziesiąty Gustaw raczej tej wojny nie wygra, kiedy się zorientował, że Jan Kazimierz Rzeczpospolitą zaczynają wychodzić z tej wojny obronną ręką, pogodził się z królem. Przeszedł na stronę Rzeczpospolitej. Także Szwedzi zostali tutaj sami. Kolejne lata.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.